Cześć, dzień dobry na moim kanale Tomasz Czajkowski o wnętrzach. Dzisiaj unboxing żyrandola o wartości nowego samochodu. Samochodu takiego jak Skoda Rapid, Kia Rio czy na przykład wypasiony Opel Corsa. Pierwszy raz zamawiam tego typu żyrandol o takiej wartości, ale jak coś jest tak kosztowne, musi być w taki sposób zabezpieczone. Odkręcamy skrzynię. Mam nadzieję, że nie pobite. Tada! Zaletą tak wykończonych garaży jest to, że możemy o wszystkie ściany opierać, co chcemy, nie niszcząc niczego dookoła. No dobra. <laughs> Mamy.
Zdajesz sobie sprawę, że to będzie trzeba złożyć wszystko?
Zawsze trzeba wszystko złożyć. Całe szczęście nie ja to będę robił. Dalej to samo. A, bo to są te szklane rureczki, które... Prawdziwe kubańskie cygara. Okej. Pod marką LUXXU znajdziecie mnóstwo niesamowitych produktów, tak jak ekskluzywne meble, oświetlenie czy dodatki. Wszystko jest wykonane w najwyższej jakości, o szalonym wzornictwie, które ma zaspokoić najbogatszych i najbardziej wybrednych klientów. No dobra. Wołamy elektryków, niech zaczynają składać te pucle. Za montaż, czyli za to odpowiedzialne zadanie, weźmie się firma ElectroArt, której Krzysiek jest właścicielem. Krzysiu, szukamy instrukcji obsługi, bo chciałbym zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. O, patrz, tu jest cały rdzeń.
To są tylko, to jest zabezpieczenie. Następnie duża szansa, instrukcja znajduje się tu.
Ależ kurde, robota koronkowa.